Dobra, szybko idźcie, obudź, ja się coś znajdę, bo się spóźnimy, no.
Dobra, idę, idę, idę. Dziewczyny! Dziewczyny!
Jezu, co chcecie, no?
Ja chcę jeszcze spać! No! Jesteście niemili! Spać!
My idziemy do pracy.
Ja się wkurzyłem na te dziewczyny, one w ogóle nie chcą wstawać. Nie, to my się wkurzyliśmy na niego, on jest dla nas niemiły!
Dobra, dziewczynki, już spokojnie. Możecie się jeszcze położyć, ale musicie posprzątać. Halo! Jezu, musicie posprzątać cały dom. Jak mamy wrócić, to mam lśnić. Zobaczymy, bo nas obudziłaś. Dobra, idziemy do tej pracy, chodź szybko. O Jezu, o jest już rano, dobra, idę sobie coś zrobić, bo jestem głodna. Ej, Różyczka, chcesz coś?
Ja chcę tosta.
Okej. Dobra, chodź młoda, masz już.
Dobrze, dobrze, idę, ale bawię się, muszę odłożyć laleczkę.
To jest dla ciebie.
Ej, lalkę muszę odłożyć. Dzięki.
To jest dla mnie.
Aj, mniam, mniam.
Ej, w ogóle co będziemy dzisiaj robić?
Ej, bawić się.
Ale w co?
No. Cokolwiek, bawimy się.
Ale mama mówi, że mam posprzątać. Dobra, nieważne. Dobra, chodź młoda, zagrają berka, dawaj.
Dobrze, kto goni?
Ja!
Dobra.
Dobra, stop, stop. Boże, ja się zmęczyłam, dobra.
Ja też. Ja muszę usiąść.
Ej, kto to zrobił?
Ja nie wiem, to nie ja.
Boże święty! Jak ona się o tym dowie? O Jezu! Dobra, szybko. Pogo, jak coś to ty to zrobiłaś, dawaj szybko dzwonię do mamy. Może zdążymy jeszcze posprzątać. Gdzie jest moja komórka? Boże, pomóż mi posprzątać, pomóż mi!
Chyba tu.
Dobra, dobra, dzwonię do mamy.
Co się teraz...
Dobra, hej mamo, za ile będziesz?
Za chwilę już jest posprzątane.
Tak, dobra, już pa! Dobra, ej! Chyba słyszę kogoś na schodach! O nie! Dobra, może tutaj nas nie znajdą, dawaj szybko. O nie, słyszę chyba ich. Tu, co to jest?
Ej, co się dzieje?
Ej! Nie, chyba nas znaleźli, Boże. Jezu, cicho bądź.
Ej, co my teraz zrobimy?
Ej, ukrywaj się cicho. Jak ja im zaraz dam, będę mieć szlaba na całe życie na słodycze. Gdzie one są?
Ja się tak napracowałam, żeby zbudować ten dom.
Prosiłam ich tylko jedną rzecz.
Nie martw się, kochanie. Już nic się nie dzieje. Zaraz to posprzątają.
Poszukajmy ich lepiej.
No dobrze.
Dobra, może do łazienki. <laughs> Bo muszę chusteczkę. Tu jesteście! Co wy żeście zrobili?
No, pożałujecie.
Nie, no bo to Pogo i ten, no. No bo to i ten cukierek, no serio, no patrzcie, no. To nie mógł być on. Przecież jakby mógł rzucić z najwyższej szafki to. O, musimy porządnie porozmawiać. Idź też zawołaj.
Idę, dobra, idę.
Jesteś już dorosła prawie.
Różyczka, chodź. Co ty narobiłaś?
Różyczka, chodź, też musisz porozmawiać, chodź.
No dobra.
Dziewczyny, myślałam, że jesteś odpowiedzialna, że zostaniecie same i posprzątacie.
Ale to był cukiereczek i...
Kogo? Nie no, ja wiem, że to oni by nie mogli tego zrzucić.
Ale to naprawdę byli oni.
Chodź. Jeśli w ciągu 5 minut posprzątacie i powiecie mi, co się stało, to może wam jakoś trochę spuszczę.
No.
No bo to było tak, że Różyczka powiedziała, że chcemy się bawić. No i wtedy zapomnieliśmy o tym i w ogóle to nie, to pewnie ona zrobiła tak.
Nie, to ona, bo ona powiedziała, że...
Nie!
Ona powiedziała, że...
Nie! Dobra, ogarnij się, byk należy. Dobra, no
Ale ja tego nie zrobiłem.
i sobie stąd. No bo się bawiliśmy, no i... Dobra, posprzątamy to. Dobra, posprzątajmy te rzeczy.
Dobrze, posłuchajmy.
Przynajmniej się nic nie potłukło, powinni się cieszyć z nas. Przecież oni też byli kiedyś dziećmi. Dobra, trzeba im jakąś karę wymyślić. Masz jakiś pomysł?
Pieski?
Co, nie zabierzemy im psów. Ale wiesz, co kochałem najbardziej oprócz piesków? Słodycze, ty durniu. Chodź, zabierzemy im wszystkie słodycze.
Dobrze.
Jej, <laughs> dobra. Chodź, szybko, a ty nasz mama. Dobra, nie wpadę. Chodź szybko, może już nam wybaczyli, chodź do kuchni.
No dobrze.
Mamy, musimy porozmawiać, dziewczyny. Bardzo się na was zawiodłam. Myślałam, że jesteście duże i można was zostawić, więc zabieram wam wszystkie słodycze. Ale... No. Dobra, ale...
No, ale my posprzątaliśmy.
Chodźcie, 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 zobaczcie. No widzę, no niby ładnie, ale dziewczyny, teraz już nie mam do was zaufania. Musicie to jakoś wynagrodzić. Dobra, ja zrobiłam talerz, może zrób jakiś im rysunek. Trzymaj tutaj. Zrobisz im?
Tak.
Ej, dobra, chodź, musimy jeszcze obiad zrobić, zapomniałam o tym, chodź. Co byś chciał w ogóle?
Nie wiem, może kurczaka albo tortillę.
A co to jest? Chcieliśmy was przeprosić.
Bo się źle zachowaliśmy i jeszcze w ogóle Różczka zrobiła wam tutaj obrazek. No, chcieliśmy przeprosić, żebyście chociaż trochę byli na nas mniej źli.
No i Natasia ugotowała obiadek, a ja narysowałam rysunek. Taki kartofelek, który ma plamki, bo się pobrudził, ale też ma wąsy i brodę.
No nieźle, nieźle, no zjemy, musimy jeszcze to przemyśleć, ale no.
Ale ja tu siedzę na małym krzesełeczku.
No, może być okej. Ale dobry ten obraz. Jeszcze ci powiem, Natasza, masz talent. No to wybaczacie nam?
Tak, wybaczacie, wybaczacie, wybaczacie?
No niech wam będzie.
Jej!